Z tej strony Patison. Dzisiaj zagramy w Stumble Guys. Wiem, że dawno mnie nie było, ale to pierwszy gram w Stumble Guys. Pierwszy raz. Ciekawe, co to będzie. Kurde, no legendarnego byśmy trafili, ale i tak zawsze coś. No dobra, no to lecimy. No to... Skórek nie mam w ogóle, bo dopiero dzisiaj zacząłem. I nie będzie drugi, jakieś może 7 minut. Ale spróbuję dla was zagrać niedługo coś z Minecrafta. Wiem, że dawno mi nie było, ale złamałem sobie kość i dlatego nie nagrywałem, bo nie wiem, o kurde, ta mapa, ja lubię tę mapę, jakby co widzowie. Już grałem na telefonie. Dobra, let's go. Gdzieś tam potrafię. O, to był bardzo dobry. Teraz możemy zrobić tak. Ej, co jest grane? Ja pierdziu! Ło! Ła! Ła! Lecimy! O, super, wybiło mnie. Hopsa. Oj, laga mam. Oj, oj. Oj. O kurde! Nie lubię tej mapy za bardzo, widzowie. Nie. Dobra, to ja kupuję. Mam. No to ja sobie obejrzę tę reklamę. Okej. Kurde, reklama. Nie wiem, jak cięć mam, kurde. To ja może wam żeby nie przeszkadzać. Zablokuję tę reklamę, żebyście nic nie słyszeli. Sam chciałam powiedzieć, sam korzystam z Opery GX na komputerze i bardzo polecam. Nie, że ja nie sponsoruję jej, ale polecam wam, widzowie. Dobra, mamy, musimy mieć jakiegoś skina.
Ja pierdziu. Daj jeszcze raz.
Poznaj budowę człowieka z National Geographic. Zbuduj szkielet. To
Dobra, widzę. Nie wiem, co to jest. O, Hyundai! Chciałam powiedzieć, ale elektryczne. No takie nudne trochę chciałam wam powiedzieć. Nudne są elektryki. To mamy losowanie. Musimy mieć coś. Widzowie, musi coś być. Jest! Mamy chociaż takiego górnika. To fajne jak na początek, widzowie. Możecie mi napisać w komentarzu, że jak fajny Stumble Guys się naprawdę wybił. Chciałem wam powiedzieć, widzowie. Dobra, no to gramy. Zaczynamy. Widzowie, że wy lubicie Stumble Guys, możecie mi napisać, bo ja dopiero zaczynam grać w Stumble Guys. Finish. Finish the quickly. Ja wygrałem, ale tylko raz. Dobra, jest. Dobrze mi idzie, widzowie. O, bokiem, idziemy bokiem, widzowie. Bokiem, bokiem. O kurde. O, dobrze nam idzie, widzowie. Będziemy pierwsi, widzowie. <laughs> Nuby. No chodzi. No nie wiem, wiem, sam jestem nubem w to. Wiem, noob to znaczy początkowy gracz, jakbyście chcieli wiedzieć. A bardzo się cieszę, że byłem pierwszy. O, dawaj Zbyszek, dawaj Zbyszek. 5 osób już się zakryli. Kurde no. Trzeba się nauczyć języka. Da, dawaj. Nie wiem, musi mi Tymoneru polecić, jak nagrywać mam na komputerze, to będą odcinki na komputerze. Oj, dawaj, dawaj, aby mu się udało. Dobra, dawaj, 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 geniu. Geniu! Biedny geniu, nic. No kurde, aby poleciał. Geniu. Nie, geniu. 13 osób. Mówiłem. Co to będzie?
Może... Ale nie wiem, jak mam nazwać ten. Teraz myślałam, jak mam nazwać ten odcinek. Ale coś tam... Ale coś ze Stambyl Guys chyba będzie nazwą. Może się uda? O! Dobra, dobra. Dobra, dajemy do góry. Dobra. O! Szybko, szybko, widzowie. Damy radę. O kurde, widzowie! Ja nie potrafię! Jestem się mały. O, idzie mi. O kurde. Dobra, damy radę, widzowie. Jest, daliśmy radę! <laughs> Babka. Dawaj, Zbysiu! Zbysiu! To nie Zbyszek, to Marian! Marian, biegnij! Marian! Nie! O nie, Marian! Tylko nie Marian! Nie Marian! O, kolejna runda. Ostatnia. Chyba, nie wiem, może wy. Nie? Tak, ja to lubię, widzowie. Szkodzi do mety. Ale to nie jestem za dobry. Dajmy radę. Chodź, biegniemy, biegniemy, widzowie. Oj, spadłem. Uuu, biegniemy, widzowie, damy radę. Pierwszy. I jest, udało się nam. O kurde, kurde, nie, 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 kurde, no, nie pierdziu. O! Nie, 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 nie. Dobra, lecimy. Kurde, game. O, niestety odpadamy i jeszcze jeden player, ten wygrywa, niestety nie znam go. Święty Mikołaj. Dobra, a to przynajmniej 20 pucharków. To jest super. Odbieramy skina i Fajny strażnik. No, okej. No to. No to. Oj, kurde. No to widzowie. Kończę ten odcinek. Miłego dnia, życzę miłego dnia wszystkim. Do widzenia.